Cześć, witam serdecznie, z tej strony Marcin i dzisiaj gramy w trybie nowicjuszy. Mam ograniczoną liczbę charakterów do wyboru. Co ja bym tutaj chciał wybrać sobie? Z tego co widzę, jestem zainteresowany snajperem. Tak, ja sobie wezmę snajpera, nie? Żeby było wszystko jasne. Do snajpera sobie na razie wezmę Ring of Basilius. Aż on mi będzie regenerował manę. To jest to, czego ja będę potrzebował. Tutaj jest jeszcze druga jednostka, która się nazywa Pudge.
It's time then. Prepare yourself.
Pudge też mógłby pójść na środek.
Yes. Of course.
Aczkolwiek nie wiem, dlaczego Axe idzie na środek,
Uh-huh.
skoro ja zabukowałem środek.
Uh-huh. Full bore. Line of sight. Yeah.
Wezmę sobie Warda.
<laughs>
30 seconds to battle.
Uh-huh. My spotter guides me. Of course.
The battle begins.
Yes. Into the breach. <laughs> Sure as shooting.
I tu jest bardzo ważny ten pierwszy mój czar.
Gunpowder. Shot. Spot on.
Właśnie.
Mm-hmm.
Aha, dobra, spoko, nie będziemy ryzykować.
My spotter directs.
I tak blokujemy właśnie, o, w ten sposób.
Shrapnel!
Aha! Of course. Whoa! Full bore. Run and gun.
I tu trzeba teraz powstrzymać. O, troszeczkę. I
Let's have a go at it.
atakujemy dalej.
Uh-huh.
Bardzo przyjemnie się gra tą postacią.
Yes.
Tutaj nam podpowiada, że runki są
My spotter guides me.
w wodzie.
Yes?
I atakujemy pierwszym czarem. Tak zwane spadające kule. Zawsze staramy się, to tylko możliwe,
Uh-huh.
atakować. Aha, ja zostałem zaatakowany.
I'm under attack.
Za późno po prostu się wycofałem.
Oh!
Teraz ja będę atakował.
Kill shot.
I taki czar mam, który dobija przeciwnika.
Easy as shooting that. As you say.
O to chodziło, żeby dobić wieżę.
Shrapnel! Sure as shooting.
Zobaczmy, co tu się dzieje.
Shrapnel! Yes. Shoot 'em up. Check it out.
Teraz spróbujemy go dobić. Aczkolwiek
Oh, I thought I had that for sure. Shrapnel! I'm under attack. Snake hunt.
staram się wycofać, ponieważ zostałem zaatakowany bardzo silnym czarem.
Of course. Spot on.
Nie chcę być umarnięty.
Yes.
Line of sight.
Patrzmy, co tutaj się będzie działo.
Sniping.
Aha, dobra, spoko, zostałem znowu zaatakowany.
<laughs> Oh! Yes.
Nie chcę umierać, nie chcę umierać. Trudno się mówi.
Empty.
Viper jest bardzo trujący.
Here it is.
Przyjdę pomóc Pudge'owi oczywiście.
Shrapnel!
Missing bottom.
Oh, a few bullets more. Yeah. <laughs>
Missing top.
Ze względu na to, że mam tutaj
Oh!
bardzo duży zasięg, muszę bawić się w przepychanie kamerki.
Trick shot! Yes.
Missing top.
Ja sobie w tym momencie pójdę do sklepu tutaj i kupię coś od szybkości.
Welcome to the secret shop.
Aha.
Bottom is missing.
Zobaczmy, co tutaj się...
Mark for death.
Zobaczcie, tutaj będę miał dobitka.
Target bullseye. My spotters direct.
Bardzo ładnie.
<laughs> Full bore.
I zauważcie, że też odradza mi się życie, nie?
Yes.
Bardzo dużo życia mi się odradza.
That's gonna sting.
Axe reports top is missing.
Wszystko zależy od tego, jak mocne ataki zadaję.
Yeah.
Czekajcie, tutaj coś się fajnego dzieje.
Take this.
Ah, I love a good slaughter. Ooh, that's like.
You die. Ah, don't go off half-cocked. Mm-hmm.
Teraz bardzo ważny item to jest złożyć ten itemek.
Of course.
Jeśli to tylko będzie oczywiście jak najszybciej możliwe.
Sure is shooting. Into the breach. Oh!
On ma bardzo dużo życia. Ten.
Spotted! I'm under attack! Yep.
Kill shot. Knife hunt.
Niestety umarłem. Ale ważne jest, że zdążyłem zakupić item przed umarnięciem, dlatego że jeżeli umrę, to stracę ileś tam procent, trzeba by było zobaczyć.
At the very least, dire structures will be temporarily out of destroyed.
Ileś procent tracę i wtedy jak jest suma 2000 minus podatek, no to wiadomo więcej niż 500. Więc świetnie, że zdążyłem zakupić przed śmiercią item.
Return fire. Shrapnel. Yes.
Ja w tym momencie lecę po tą wieżę tutaj górną.
Spotted. Going ballistic.
I te pioruny, które są, to są właśnie od tego Malesromu. <laughs>
My spotter guides me.
Niestety tak to się nazywa.
Quick.
On my eye.
Like the flash in the pan.
No to jest bardzo fajny item dla mnie.
As you say.
Będę miał stówkę więcej zasięgu.
Run and gun. Of course.
Tutaj bardzo wzięło.
Radiant structures are fortified. The middle tower is under attack. They're after your middle tower.
Under attack.
The middle tower is now part of it.
Oh! Shrapnel. Iron caliber.
Jeszcze tylko mi zależy na tym, żeby Vipera dorwać.
Yes.
Bo on mnie po prostu pogrążył, ten gość.
Run and gun. Yes. Ah, this will come in handy.
Ale ja go dorwę. Ja go dorwę.
Ooh, steel.
Defend.
Tutaj wzmacnia twoją następną atak. Sobie wezmę to.
Oh, that's nice.
To sobie odeślę do...
My spotter directs.
Tak. I teraz w tym momencie idę po...
Uh-huh. <laughs>
You're finished.
Uh-huh.
Tutaj nic nie widzę na razie.
Into the breach.
Nie mogę ryzykować też zbytnio. I teleportujemy się na środek, w to miejsce.
Yes. Pocket full of bullets. Full bore.
Potrzebujemy wardów.
Yeah. <laughs> A new trajectory. Uh-huh. Take this. Line of sight. Of course.
Jest tak w sumie, że ja...
Easy as shooting that.
No more.
That was your warning shot. <laughs>
Żeby on wyczuł, że
Regeneration.
Of course.
coś szykuje, nie? Patrzcie.
Protect the bottom tower, or it will be lost.
Yep. You'll make a great bullet catcher. Sure as shooting.
To the bottom tower! They've laid siege to it.
Mega kill.
Tam są na środku.
As you say.
Znowu.
We may save the bottom tower yet.
Dobrze, zobaczmy, co tutaj oni zrobią.
My spotter guides me. Easy shot. Truer than ever. Center of limit. No, no.
Oni się wycofują, bo wiedzą, że...
Attack! I'm under attack! Snipe hunt.
Target practice.
Bardzo dużo mam.
Your bottom tower is under attack.
Dobrze, bardzo dużo mam pieniążków, więc powinienem kupić sobie budki.
Spot on.
A budki sobie kupię do teleportacji.
Yeah.
Bardzo fajne budki.
Money changes hands.
Yeah.
Zgubiłem się. Przeskoczyła mi kamerka.
As you say.
Co te budki dają? Te budki dają to, że mogę się teleportować
It seems Dire has chosen to strengthen their structures.
Fire caliber.
pod każdą wieżę.
Sure as shooting.
I to tak, że nie będę tracił po prostu.
Their bottom is hanging out in the breeze. They have no bottom tower.
Yes.
I'll take that as tribute.
Spot on.
Nie będę tracił tego scrolla teleportacyjnego, którego mam tu. O, na przykład widzicie? Teleportowałem się do bazy
At last, we've destroyed their top tower.
i za 10, 9, 8, 7 sekund będę mógł się teleportować do wieży.
Spotted. Into the breach. Yes. Full bore.
Teraz się teleportowałem do
My spotter guides me.
dolnej wieży.
Yeah. <laughs> Yes. Of course.
Oni chcą bronić tej wieży oczywiście. Dlatego ja się troszkę wycofam.
Let's have a go at it. Line of sight.
Teleportuję się od tutaj u góry, widzicie? Jestem.
My spotter died.
Dzięki tym bucikom właśnie.
Run and gun.
Now I see what they want.
A new trajectory.
They're attacking the bottom tower. It will be harder to remove Radiant structures now that they are fortified.
Uh-huh.
Jestem tutaj na dole teraz.
We've destroyed their middle tower. Onward.
Uh-huh.
Dobrze, to było spowolnienie.
Uh-huh. Of course.
Tutaj
Run and gun.
mogę sobie zastosować kolejny fajny item.
Of course. Sort of a full metal jacket.
Our enemies have no bottom tower.
Of course.
Spróbujemy zabić Roshana, żeby tak było też w tym odcinku, nie? Bo ten mecz jest definitywnie wygrany.
And just like that, the enemy's middle barracks is history.
W ogóle nie czuję się zagrożony.
Line of sight.
Boom! Down goes the enemy's middle barracks.
No.
Zobaczcie Roshan, jakie otrzymuje ode mnie obrażenia. I kiedy mamy ten item od Roshana, to możemy sobie
The Radiant brought Roshan down.
Immortality.
zdjąć maskę, która nas leczy.
Night
Yes, they won't be using that middle tower anymore.
Yeah. <laughs> Shrapnel. Uh-huh.
They've lost their middle tower to us.
Yes. What a dum-dum. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
The Radiant has delivery, and I must say they've
Tak, i to by było na tyle w tym odcinku. Zaraz wejdziemy na podsumowanie. Sniper został wyróżniony, później Viper i dostałem jakąś nagrodę. 17 miałem zabić, dwie śmierci tylko. Tak mniej więcej moja kariera szła do góry. Tuż za mną był Viper 17 803, a ja miałem 38 golda zarobione. Mogłem sobie kupić fajne itemki. Dobrze działać. Bardzo fajnie się gra tą postacią. Tylko najważniejszy jest właśnie ten pierwszy skill, pierwszy czar, żeby rzucać go na jednostki przeciwnika i te kule będą razić i można wtedy szybko zniszczyć wieżę środkową. I to jest ważne, żeby zacząć grę tą postacią w środkowej linii. Nigdy na górnej bądź dolnej ścieżce. Zawsze środkowa linia. Wtedy jest najlepszy efekt gry tą postacią. Także na razie, do następnego. Trzymajcie się.